Kościół wszystko chrzci i przyjmuje spokojnie, cokolwiek ludzkość wytworzy w swych dziejowych zmaganiach. Ma bowiem moc dla każdej epoki i dla wszystkich ludzi, którzy kiedykolwiek narodzą się na ziemi, aby stali się synami Bożymi. Kardynał Stefan Wyszyński, 6 września, wtorek. Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj w trójkę z naszą kochaną wnuczką Hanią, która modli się z nami, i teraz dzielimy się słowem z Dziennika Duchowego rozmów Alicji Lenczewskiej z Panem Jezusem, a słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to takie. Każda otrzymana łaska i dar Ducha Świętego powinny Cię pobudzać do wdzięczności i jeszcze większej skruchy, bo nigdy nie jesteś godna, by je otrzymać i by być narzędziem moim wobec innych ludzi, Twoich braci. Nie bądź dumna z tego, co czynisz z łaski mojej woli, ale w uniżeniu odczuwaj nicość Twoją i miłosierdzie moje, bo ono jest przyczyną Twego istnienia i wszystkiego, czym jesteś. Oto pokorna, doskonała, we wszystkim widzieć dar mój i miłosierdzie moje, które zechciało posłużyć się Tobą dla chwały mojej i dla świadectwa mojego działania w świecie. Wobec ludzi wyznawaj, że to nie Ty, lecz łaska moja. Czyń wszystko, niczego co dobre, nigdy nie przypisuj sobie, lecz wszystko zawsze łasce mojej. Z Dziejów Apostolskich, pierwszy rozdział, 7 i 8 wers.
Odpowiedział im: Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec ustalił swoją władzą, ale gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi.
Kropka. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie i serdecznie Was pozdrawiamy. Przemek Marny Pyłek
Żona Przemka Bogusia.
i
Hania, dziadka Przemka i babci Bambusi. Ska dziadka
wnuczka dziadka. Z Panem Bogiem.
i z aniołkiem.
Pa, pa.
Ja też będę z moją Elzią w ziemi.
Tak, będziesz z Elzą.